Hej, witam. Marek Purczyński, Purczyński Total Training. Dzisiaj y, chciałbym pomówić o problemie, który jest dosyć złożony, a możecie go w, w, naprawić w bardzo, bardzo prosty sposób, kilkoma łatwymi czynnościami. Mowa o bólach stóp, y, wadach postawy, y, o wadach stóp, zapaleniach ścięgna Achillesa, problemów z łydkami, problemów z tyłem y, uda, czyli mięśniami kulszowo-goleniowymi, z kłopotami z dolnym odcinkiem kręgosłupa. Wszystkie te problemy, wszystkie te wady łączy jedna cecha wspólna. Tą cechą wspólną jest co? Taśma mięśniowa powierzchowna tylna. Czyli grupy mięśni, grupy powięzi, które łączą palce naszych stóp, biegną przez łydkę, przez tył uda, przez więzadło kolcowo-guzowe, mięśnie grzbietu, aż po naszą głowę. I równie dobrze może być sytuacja taka, że problemy z waszymi stopami, czy łydkami, czy tyłem uda mogą się nawet przekładać na bóle głowy. Stąd kilka ćwiczeń, kilka ćwiczeń rozciągających, kilka rzeczy do rozmasowania i zobaczycie, że te wasze taśmy tylne poprawią się zdecydowanie. Z pierwszym problemem, czyli z wadami postawy stóp, a łącznie też z zapaleniem rozcięgna podeszwowego, poradzimy sobie dzięki takiemu prostemu urządzeniu, przyborowi, piłeczka golfowa. Zamiennie możecie wykorzystać każdą piłeczkę kauczukową, byle była twarda. Kładziemy sobie piłeczkę golfową na podłożu i wykonujemy automasaż stóp. Staramy się przetaczać stopy po całej powierzchni. Przede wszystkim szukamy punktów, które są maksymalnie bolesne. Te punkty, które bardzo bolą, to są punkty, na których maksymalnie musicie się skoncentrować. Staracie się masować te stopy co najmniej kilka minut. Poczujecie bardzo fajne gorąco, które będzie się rozchodziło od stóp w zasadzie do całego ciała. Jeżeli macie kłopot z zimnymi stopami, rewelacyjnie również to działa. Kiedy już rozmasujemy stopy, wykorzystamy sobie rurkę P C V. W każdym sklepie budowlanym bez problemu dostaniecie taką rurkę. Jeżeli nie macie, może być butelka po winie, butelka po mm, jakimś innym napoju, byle była szklana, byle było coś, co jest dosyć twarde, żeby nie było to elastyczne. Zajmiemy się teraz ścięgnem Achillesa, czyli najmocniejszym ścięgnem w organizmie ludzkim, które bardzo często ulega przykurczom i zwapnieniom. Opierasz sobie swój wałek na podłożu i w zasadzie od pięty poprzez ścięgno Achillesa aż gdzieś tam do przyczepu mięśnia płaszczkowatego starasz się roz-, rozmasowywać. Na początku, jeżeli ruch jest tkliwy, jeżeli ten cały dotyk sprawia Ci duży, dużo bólu, starasz się odciążać, starasz się podpierać ciężar ciała na tej nodze niećwiczonej. Jeżeli ćwiczenie wychodzi Ci już w miarę ok, starasz się podeprzeć i rozmasowujesz mocno ścięgno Achillesa w ten sposób.
Po rozmasowaniu rozcięgna podeszwowego ważne jest też, żeby to rozcięgno rozciągnąć. W jaki sposób to najprościej zrobić? Kładę się na plecach, zakładam takim obszernym ruchem, jeżeli rozciągam lewe rozcięgno, lewą dłoń, później dokładam prawą, czyli taki daszek zakładam sobie na stopę, który będzie zakrywał wszystkie palce stopy i w tej pozycji mocno dociągam palce w kierunku grzbietu kostki, równocześnie dociągając w zasadzie całą kostkę do siebie. Poczuję rozciągnięcie rozchodzące się od palców, przez podeszwę stopy, aż po ścięgno Achillesa. Wytrzymuję co najmniej dwie minuty. Po zrolowaniu Achillesa zajmiemy się rozciągnięciem mięśnia płaszczkowatego, czyli mięśnia, który leży bezpośrednio nad ścięgnem Achillesa. Zginasz nogę w kolanie dosyć mocno, starasz się wyprostować całe ciało i w tej pozycji całe ciało przemieszczasz do przodu, równocześnie pozostawiając piętę przy podłożu. Poczujesz mocne rozciąganie przy pięcie w tej okolicy. Wytrzymaj w tej pozycji co najmniej dwie minuty. Później pozycja analogiczna, tylko że z prostym kolanem. Wtedy mocno poczujesz rozciągnięcie mięśnia brzuchatego, czyli uczucie napięcia pojawi się przede wszystkim pod kolanem. Znowu utrzymaj co najmniej dwie minuty. Pamiętaj, że pięta jest cały czas wbita w podłoże. Następnie do tkanek miękkich użyjemy sobie rolera. Jeżeli nie masz takiego profesjonalnego rolera, możesz użyć rurki P C V o trochę większej grubości, o większym kalibrze. Ewentualnie tą rurkę możesz na przykład owinąć matą, żeby uzyskać to uczucie giętkości, takiej elastyczności, która troszeczkę przyjemniej po prostu wytrzymamy to ćwiczenie. Kładziemy roller na podłodze i zajmiemy się teraz przejściem mięśnia brzuchatego łydki w mięśnie kulszowo-goleniowe. To jest punkt, w którym zazwyczaj pojawiają się spore przykurcze i zazwyczaj, kiedy wykonujemy skłon do przodu, to tutaj poczujemy, że przede wszystkim kumuluje się napięcie. Teraz od tego napięcia postaramy się uwolnić. Zrobimy to w taki sposób, że podpieramy oba doły podkolanowe na wałku, podpierając się na ramionu, na ramionach. Staramy się wykonać kilkanaście, a wręcz nawet kilkadziesiąt ruchów przód i tył. Jeżeli nie czujesz zbytnio bólu, możesz postarać się obciążyć tylko jedną stronę. To jest dosyć tkliwe, ale naprawdę uwalnia to przejście mięśnia, mięśnia brzuchatego, mięśni łydki w mięśnie kulszowo-goleniowe. Od kolana w dół w zasadzie wszystkie tkanki mamy już uwolnione, czyli zakres ruchu stopy powinien, szczególnie zgięcia grzbietowego, powinien być już dużo większy. Przechodzimy do rozciągania mięśni kulszowo-goleniowych. Najlepiej jest wykonać te ćwiczenia w klęku, wtedy mięśnie kulszowo-goleniowe nie muszą pracować, są rozluźnione, faktycznie możemy je rozciągnąć. Podstawową pozycją wyjściową jest ułożenie wyprostowanej nogi przed sobą, klęk jednonóż, palce zadarte na siebie, kolano wyprostowane, plecy utrzymujemy proste i tylko poprzez zgięcie bioder staramy się zwiększyć napięcie mięśni kulszowo-goleniowych. Niekoniecznie musisz sięgać dłonią w kierunku stopy, to nie jest ważne. Ważne, żeby czuć napięcie, żeby je wytrzymać.
Progresją trudności tego ćwiczenia będzie ułożenie nogi na czymś wyższym, na przykład na wyższym meblu i po czasie tą nogę możemy unosić sobie coraz wyżej. Ponownie piętę ustawiam na, na jakimś podejście, na jakimś meblu, który sobie wybieram, palce znowu zadarte na siebie i znowu zwiększam to napięcie. Pamiętam, żeby wytrzymać co najmniej dwie minuty. Z czasem noga może wędrować coraz wyżej, najlepsi uzyskują nawet powyżej metra. Rozciągnęliśmy już przyczep końcowy mięśni kulszowo-goleniowych, czyli okolicę podkolanową. Warto też zająć się guzem kulszowym, czyli miejscem przyczepu początkowego tych mięśni. Najprościej położyć się na plecy, zgiąć nogę w kolanie, pod delikatnie zgiętą nogą w kolanie układamy sobie koszyczek i w ten sposób dociągasz kolano do klatki piersiowej. Palce są ponownie zadarte na siebie. Teraz rozciąganie będzie się roz, rozprzestrzeniało od poziomu kolana po guz kulszowy, czyli po pośladek, ale przede wszystkim powinno kumulować się w pośladku. Noga może być nawet bardziej zgięta w kolanie, tak żeby czuć rozciągnięcie w pośladku. Progresją obciążenia z tej pozycji będzie coraz większy wyprost nogi w kolanie. Zobaczcie, aż pojawia się drżenie, tak duże spięcie może być tych mięśni. Dwie minuty. Po rozmasowaniu i rozciągnięciu wszystkich elementów taśmy mięśniowej powierzchownej tylnej przejdziemy do ćwiczenia, które będzie utrwalało efekty terapii i które będzie Wam pomagało, nawet jak już się pozbędziecie tych wszystkich niedobrych dolegliwości, o których dzisiaj Wam mówiłem. Znajdujemy sobie jakiś pod, coś pod stopy, coś pod palce stopy, jakiś podstawek, na którym ustawiamy stopy. Prostujecie kolana, palce zadarte na siebie, brzuchy spięte, łopatki spięte i w tej pozycji, zaczynając od zrolowania, przyciągnięcia brody do mostka, zwijamy całe ciało, mocno napinając brzuch, kolana są wyprostowane. Staram się wytrzymać w tej pozycji co najmniej piętnaście sekund i powtórzyć każde ćwiczenie razy pięć w jednej serii. Wykonując kilka serii, świetnie rozciągniemy wszystkie komponenty, o których dzisiaj sobie mówiliśmy. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za, Wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Purczyński Total Training.